Hejka kochani, witam Was 19 sierpnia i zaczynam kolejnego vloga. Was mam mokre włosy, więc nie moja tutaj twarz nie musi wyglądać za pięknie, ale z takich ogólnych informacji, dzisiaj byłam na paznokciach, już drugich, dzisiaj pierwszy raz odczekałam całe 3 tygodnie, bo w tych pierwszych paznokciach to coś nie wyszło. Mam teraz takie. One są matowe. Nie wiem, czy tutaj kamera je wychwyci, może takiego jednego paznokcia wam pokażę, bo zaraz odwrócę najwyżej. I tak, dzisiaj też będę jechała po maliny, więc postaram wam się nagrać, jak tam będę jechała i będą maliny, bo ja kocham maliny. Maliny to są jedne z moich ulubionych owoców. Na początku są oczywiście truskawki, później są maliny, więc mega. Ogólnie jakby co, to żuję gumę. Ale napiszcie, czy wam się podobają paznokcie, bo mi mega. No i co? Czekamy teraz do września i kolejne. Ale mam jeszcze ważną informację. Tego, co słuchajcie, kochani, słyszałam, podobno rozpoczęcie roku może być dopiero w połowie września, bo nauczyciele strajkują niektórzy, chcą strajkować, już zaczynają w niektórych miastach i najprawdopodobniej rozpoczęcie roku będzie w połowie września, czyli jeszcze połowę września będzie wakacji. Mega się z tego cieszę, bo te wakacje minęły o tak. Zobaczymy, jak to będzie. No i co? Do zobaczyska później.
Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.
Kochani, z góry przepraszam Was za hałas, ale jestem tutaj przy drodze, gdzie dużo strasznie samochodów jeździ i tak dalej. Więc no, <laughs> mamy dzisiaj wtorek, godzinę, tutaj oczywiście będziecie mieli 16:10 i ja czekam na moją mamę, bo poszła na paznokcie, ja pojechałam z nią i czekam, bo nie miałabym co robić w domu, a filmik jeden mam zmontowany, tylko czekam na mojego tatę, bo on musi mi zrobić miniaturkę. Tak. W sensie nie tyle, że zrobić, ale no już zagmatwałam, <laughs> ale to właśnie czekam na moją mamę i no.
Muszę się ogólnie napić wody. A i powiem wam jedną hitową rzecz, jak nie zapomnę, to wkleję wam komentarz od Misfit. Tak? Chyba tak mają na kanale na imię, albo jestem M jakoś tak. Pod moim którymś vlogiem, wtedy co wam pokazywałam, że dostałam bilety, odpisali mi odnośnie tego jestem M i tak dalej. <laughs> Opisali mi cały film, co tam będzie i tak dalej. Ja w tym filmiku wyraziłam to, co myślę o tym filmiku. I od razu mówię, że nie wiem, czy pójdę na ten film w listopadzie, bo to jest film może i o różnych tam przyjaźniach i tak dalej, nie wiem o czym dokładnie jeszcze, ale za ten film większość będzie dostawała youtuberów, tak? Większość oni będą zarabiali, a widzowie, no co z tego? No i nic nie zarobią, tylko wydadzą bilety na to i tyle. Ja wiem, że oczywiście większość osób pójdzie, no bo tam będą youtuberzy i tak dalej. Niestety w tym filmie nie ma żadnego youtubera, którego bym tak poszła tak mega, żeby ich zobaczyć. Oczywiście tam jest większość youtuberów, których lubię, ale nie lubię ich aż tak, żeby iść na film, żeby oni na nim zarabiali. Może na niego pójdę, może sobie go obejrzę na internecie i tyle. Więc to jest moja taka wypowiedź i wy możecie napisać swoją. Nie hejtujcie ani mojej, ani innych osób wypowiedzi, bo nie o to chodzi. Ja też nie będę hejtować, jak ktoś powie, no ja pójdę, bo tam jest taka i taka osoba, którą lubię i chcę, żeby coś zarobiła. I ja to rozumiem, spoko. Naprawdę, więc nie hejtujcie innych wypowiedzi, ani nie hejtujcie mojej, wyraźcie swoją opinię. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Chciałam się na ten temat wypowiedzieć, bo gdyby Misfit mi nie napisała komentarza, to ja bym nie wypowiadała się na ten temat, bo już na ten temat się wypowiadałam, więc no. No, więc tak jak mówię, tamta opinia miała być jedyną opinią na temat tego filmu, ale gdyby Misfit czy tam Jestem M mi nie odpisało, to pewnie nie słyszelibyście raczej tej wypowiedzi. Może kiedyś by mnie coś naszło, albo wy byście mi napisali, to wtedy może bym się wypowiedziała na ten temat, ale tak to nie. Tak to wypowiedziałam się tylko ze względu na ten komentarz. Ale dobra, zamknijmy już ten temat, bo gadam tutaj niepotrzebnie od prawie 2,5 minut i nie o to chodzi. Może teraz powiem coś bardziej ciekawego.
Hejka kochani, odzywam się do Was wieczorem, jest godzina 21:47. Słuchajcie, ten vlog nie jest długi, chociaż jest z 2 dni, ale nie jest długi, więc będzie on z wczoraj, z dzisiaj i z jutra. Chcę, żeby był taki fajny, żeby coś się na nim działo i tak dalej, bo dzisiaj niby się wypowiedziałam na temat M i ogólnie. Teraz sobie oglądam akurat ostatnie cięcie, co widzieliście na przebitkach. I co? Widzimy się już chyba jutro albo jeszcze na przebitkach. Chciałam wam dać taką informację, żebyście wiedzieli, że vlog też z jutra. Tak, kochani, dzisiaj mamy środę. Ja jestem na mieście. Tu wątpię, tam coś wystaje. A cóż, za chwilę wracam do domu i widzimy się chyba później. No, mówię, dzisiaj taka pogoda pochmurna. Myślałam, że będzie słońce. Lubię, jak jest chłodno, ale nie lubię, jak jest też mega zimno. A dzisiaj tak jest. Rano było ciepło, teraz jest chłodno. No cóż, jest godzina tutaj, wam się będzie wyświetlała, ale po 16, za chwilę 16:20. Więc co? Ja będę wracać właśnie do domku. Hejka kochani, ja właśnie jestem w drodze do Warszawy, jesteśmy na postoju. Co prawda niedawno wyjechaliśmy z Lublina, ale jesteśmy na postoju, bo mój tata musi sobie kupić kawę, tak po prostu. I mogę być trochę ciszej, bo nie chcę mówić za głośno i tak dalej, więc co. I za chwilę będziemy ruszać dalej, mamy jeszcze 2,5 godzinki do Warszawy. I co? Postaram się wam coś nagrać. Wpadajcie na Insta i Snapa, bo tam najwięcej było relacji z tego było, bo jak ten vlog się pojawi, to już nie będzie. No, raczej. No chyba, że ktoś ma mnie na snapie, tak wiecie. Na snapie, że dochodzą mu snapy. Zagmatwałam, wiem. Dobra, widzimy się później.
To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time, 'cause I like me better when, I like me better when I'm with you.